Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja jestem radnym Rady Miasta. Mam takie pytanie, czy dzisiaj jest protest też?
Tak.
Trwa? A wszyscy nauczyciele są na nim?
Są nauczyciele, które są wyznaczone dyżury, zmieniamy się.
Czyli nie ma wszystkich nauczycieli, tak jak normalnie w pracy powinni być?
To znaczy, tak jak ZNP, Związki Nauczycielstwa Polskiego zadecydowały i tak my strajkujemy. Tak jak powiedział pan Broniarz.
Wszystkich nie ma, są wyznaczone dyżury.
Są wyznaczone.
Czyli tylko panie są dzisiaj?
Nie, no bo tu były, ale na liście się podpisało 50
Nie, no proszę. Tu są listy, proszę zobaczyć.
Aha.
osób.
Ale to wszyscy są tutaj w szkole, czy?
Nie, obecnie wszystkich nie ma.
Nie ma.
Są rotacyjnie.
Aha,
Wymieniamy się, żeby w domu też jeszcze.
czyli na chwilę obecną tak mniej więcej kojarzą panie, ile może być osób w szkole?
No my, tak?
My. Jako nauczyciele my i pani
Czyli tylko dwie panie.
Akurat o tej godzinie dwie panie.
wicedyrektor.
O 12 tylko dwóch nauczycieli. A, no to trochę dziwny protest. No ale dobra, dziękuję bardzo. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A tutaj może strajk trwa? Tak? Jestem radnym. Chciałem się dowiedzieć, ilu nauczycieli dzisiaj jest w szkole w tej chwili.
Strajkujących?
Tak.
To trzeba do sekretariatu. Do sekretariatu.
Ale są w ogóle jacyś, czy?
Tak, tam chyba jest
Tak. W pokoju jest ktoś?
A kto? Kto? Można wiedzieć?
Pani dyrektor nie strajkuje, no co ty? W życiu, no pani Magda?
A, czyli nikogo nie ma, tak? Takich...
No ale się Może a w pokoju nauczycielskim?
Chciałem się spytać, jestem radnym, chciałem się spytać, ilu nauczycieli dzisiaj jest w szkole?
Dzisiaj są dyżury, jak 34 było od rana.
Ale tak na teraz to tylko państwo, czy ktoś jeszcze?
Mamy dyżury. A teraz jesteśmy na dyżurze, od 8 rano było 10.
Czyli 5 osób, tak? No taki, że jest 5 osób, a powinni być wszyscy, skoro jest strajk.
Dlaczego? A dlaczego?
A dlaczego nie?
My strajkujemy w czasie lekcji.
Strajk jest rotacyjny, także.
A.
Strajk jest rotacyjny.
No to właśnie dobrze, żeby też ludzie wiedzieli, że strajk jest rotacyjny, a czyli większość nauczycieli siedzi sobie w domu. Jest godzina 13 w piątek, normalny dzień pracy, mamy strajk, wszędzie piękne hasła, napisy. Bum, nikogo nie ma, nikt nie protestuje, poszli do domu już. I piękne hasła wszędzie powyklejane. Dzień dobry, witam Państwa, Dariusz Matecki. Jak widzieliście, byłem w kilku szkołach zobaczyć, jak idzie protest nauczycieli. Piątek, godzina 12, 13. Chciałem sprawdzić, ilu nauczycieli rzeczywiście jest w szkołach. I jak się okazuje, jest to strajk rotacyjny, czyli tak naprawdę w rzeczywistości siedzi dwóch, trzech, czterech nauczycieli, a reszta siedzi po prostu w domach. W niektórych szkołach drzwi po prostu są zamknięte i nie ma żadnego protestu już. Oficjalnie tylko jest protest, a wszyscy sobie spokojnie już siedzą w domach.
W czym, szanowni państwo, jest jednak problem? Nauczyciele, pomimo tego, że ich w dużej mierze fizycznie na tych protestach, strajkach nie ma, to chcą, żeby po prostu mieć płacone za cały strajk. I co jest jeszcze ważne? Tak zwane pensum, słowo, które pojawia się w debacie na temat tych strajków, protestów bardzo często. Jest to ilość godzin, jaką nauczyciel spędza z uczniami, czyli na przykład przy tablicy, na godziny wychowawcze. W Polsce to najczęściej 18 godzin, czyli 14 godzin zegarowych. Chyba sami przyznacie, że to niewiele, ponieważ w Europie również to jest niewiele, tylko w Bułgarii i w Chorwacji nauczyciele pracują mniej.